Witam Was, kochani, na czytaniu na marzec 2025. Będę losować kartę jakby kolejnego znaku, który będzie miał czytanie. Teraz. Zobaczymy, jaki to znak zodiaku będzie chciał. Tu, o, tam się tu wyrwał. Lew. Teraz zapraszam lwy. Dla lwów też będę robić czytanie z tej talii tarota. I zaczynamy. Tutaj sobie potasujemy pewne sprawy. Zobaczymy, co będę rozkładać na 3 dekady miesiąca. Także pierwsze 10 dni, drugie 10 dni i trzecie 10 dni. Zobaczymy, co tu ważnego jest. Dobra. Pierwsza dekada miesiąca marca. Wasza energia. Otoczenie. Finanse. I rada. Druga dekada miesiąca. Wasza energia. Otoczenie. Finanse. I rada. Trzecia dekada miesiąca. Wasza energia. Otoczenie. Finanse i rada. No powiem, że takie z przytupem macie tę kartę. Dobrze, zaczynamy. Pierwsza dekada miesiąca. Jesteście w energii wisielca. To jakby tutaj coś będzie wpływać na Was, bo tu od razu patrzę, że w otoczeniu jest wieża, tak? Coś się zawali z zewnątrz i to spowoduje, że Wy zupełnie inaczej spojrzycie na pewne sprawy. Tu coś się zawali.
I tak naprawdę nie wiadomo, w jakiej tutaj, w jakiej dziedzinie, nie jest to wyraźnie pokazane. Natomiast finanse też jakby trochę na tym ucierpią. Może ktoś będzie chory w waszym otoczeniu i będziecie musieli się zająć tą osobą. Ale też, bo to wydatki też na zdrowie jakby też mi tak wychodzą. Natomiast no, ten pierwsza dekada miesiąca nie będzie taka za ciekawa. I dlatego tutaj jest rada taka, żeby spojrzeć właśnie od nowa na to wszystko. Bo ten właśnie wisielec jakby pokaże wam, że taką energię przyjmiecie, że zobaczycie coś, jakby spadną jakieś klapki w ogóle z oczu wam, jeśli chodzi o otoczenie. No i to jest właściwie najważniejsze. Potem jeszcze dopowiem te karty, ale tak chcę iść jakby całość omówić. Koło fortuny będziecie w takiej energii jakby zmiany, tak? Energia zmiany będzie tu bardzo wyraźna. Otoczenie jakby wpłynie na to, że będziecie musieli jakby od nowa poradzić sobie z pewnymi wyzwaniami, ale to z otoczenia będziecie mieli narzędzia i możliwości, tak? Tutaj też to głównie dobrze wpłynie na finanse, że będziecie mieli takie finanse jakby jakie sobie tutaj wymarzyliście, czy macie po prostu, no macie takie poczucie, że te finanse będą dla Was dobre. A jeśli chodzi o radę, to jest no jakby rada, żeby bardziej się jakoś duchowo do tego świata nastawić, że nie tylko materializm, może ta zmiana taka bardzo istotna będzie Wam potrzebna, żeby zajrzeć do tego świata duchowego, że wszystko może, co materialne, to wszystko może runąć, tak? Może też runąć jakieś relacje międzyludzkie, ale to nie oznacza końca, tak? To jest, jeżeli jest koniec, to jest koniec pewnego etapu, także to robi miejsce na coś nowego w waszym życiu, coś takiego, no jakby wchodzicie na wyższy poziom.
Tylko czy wy z tego skorzystacie, z tej rady? Bo tu mam wrażenie, że będziecie bardzo zadowoleni ze swoich finansów. Coś będziecie tutaj w takiej dziwnej energii jakiegoś takiego kombinowania. Powiem Wam szczerze, że to tak nie za bardzo, bo otoczenie wobec Was będzie jakieś takie nieustępliwe, że będzie jakby, albo będzie Was podtrzymywało w czymś i tutaj jakby zasilało też, albo będzie po prostu takie, że nieprzejednane takie ten. Chociaż koniec końców macie tu, że w finansach w ogóle będziecie super się cieszyć, będzie jakieś powody do zadowolenia. Ale czy to wszystko, co będziecie działać, czy będzie do końca legalne, czy nie będzie się też trochę ocierało o właśnie taką nielegalność, czy ten. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że tu jest siódemka mieczy, a w radzie jest diabeł, że uwaga na nieczyste zagrania, uwaga na jakieś uzależnienia, uwaga na zbytni materializm też. Też to tak może wyglądać, więc ja jeszcze potem mówię, zacznę zaraz dokładać wszystkie karty i zobaczymy, co dalej. Co tu nam dopowiedzą te karty. Zobaczmy sobie dla lwa tutaj. Dlaczego jest na pierwszej dekadzie miesiąca w energii wisielca? Co powoduje to? No tutaj jakaś taka niespodzianka z zewnątrz, kłopotliwa. Brak podjęcia jakby takiej decyzji czy coś. Trochę was zawiesza to. A dlaczego w otoczeniu jest wieża? No tutaj ktoś bardzo nieżyczliwy wobec was. Coś tutaj takiego będzie, jakaś taka zagrywka. Dlaczego w finansach jest czwórka mieczy? Tu brak było takiej no, planowania wydatków, takiej stabilności. Nie? Trochę tam w obliczu jakichś takich niespodziewanych rzeczy coś się tutaj trochę no, wstrzymuje jakby ten potok finansowy. I dlaczego w Radzie jest głupiec? No właśnie.
Tutaj jakby jest ten, że pewne sprawy muszą się zmienić, muszą od nowa ruszyć, ale nie zapominajcie też o jakiejś wewnętrznej waszej mądrości, o czym, co jest w was, albo ewentualnie o jakiejś osobach, która wam może pomóc, tak? Tutaj pokonać tą chwilową, że tak powiem. Tak. Dlaczego jest koło fortuny w waszej energii w drugiej dekadzie? No, bo tutaj macie, tu jest mag. I zobaczcie, tu jest as buław i mag, czyli tu jest wezwanie do działania, ale nowego działania, czyli w nowy sposób macie sobie zorganizować to życie. Dlaczego jest mag w otoczeniu? Tu możecie może czegoś nie zauważycie i ktoś wam jakby to pokaże, podsuwa, będzie jakieś rozwiązania, ten kielich, a wy po prostu możecie nie zauważyć tego. Bo tutaj to jest coś, taka pomoc jakby, ale taka kreatywna, że masz coś i wiesz, jak to zrobić, to zrób to, nie? Gwiazda na pozycji finansów w drugiej dekadzie jest as denarów, czyli szykuje się coś wymarzonego, coś nowego. Czy zakup czegoś, czy właściwie nowa umowa, nowe ten. Tutaj będzie to bardzo dobre dla Was, bardzo tutaj fajnie to wygląda. I ta duchowość w Waszym życiu, tak, żeby połączyć, wiecie co, to życie materialne z duchowym. Tu taka rada mi wychodzi, żeby pogodzić dwie strony jakby, nie? Medalu. <laughs> Czemu macie siódemkę mieczy w waszej energii w trzeciej dekadzie miesiąca marca? Może będziecie po prostu po jakichś tam przejściach będziecie starali się tak wystudzić swoje emocje, zrównoważyć, że będziecie nadmiernie ostrożni, będziecie nieufni może do końca. No, coś ten, albo mówię, uwaga na jakieś kombinowanie i tak dalej, nie?
A co otoczenie? Czemu dziewiątka buław jest w otoczeniu? Bo to już dąży do pewnego przeciążenia. Także uważajcie, jeżeli na przykład będziecie mieli nową umowę i będziecie się siebie oszukiwać, że ze wszystkim świetnie dacie radę, bo będziecie zarabiać tyle i tyle, ale to będzie może was kosztować bardzo duży wysiłek, tak? Taki wręcz dochodzący do ściany. No, finanse będą wspaniałe, będziecie się cieszyć, świętować. Co tutaj jeszcze dołożymy? Tak, tak, pełni takiego zapału. No, ale tam. I czemu jest karta diabeł w Radzie? Tak, bo pewne rzeczy przychodzą nie za darmo, tak? Jeżeli ktoś coś daje, czasami coś jest w zamian czegoś, nie? Więc uważajcie na podejmowanie takich decyzji. Jeżeli podejmujecie jakieś takie decyzje właśnie na fajne polepszenie życia, to też musicie wyliczyć koszty też takie wasze rodzinne, czy jakieś takie osobowe. <laughs> No. Zobaczmy sobie teraz kartę wyroczni dla Was. Mam dzisiaj wyrocznię uzdrawiającej wody Rebeki Campbell. Co mamy dla Was? Ta, która płynie. O, fajna, fajna energia. Dam Wam dwie odpowiedzi. Zadacie sobie pytanie i wybierzecie odpowiedź. Pierwsza odpowiedź i druga odpowiedź. Zobaczymy, która jest tam. I co tutaj anioły? Fajne to są takie energie. Dobrze, zobaczymy sobie ta, która płynie. Lekkość, otwartość na zmianę. Podążanie z pływem życia. Wam tutaj przeczytam.
Dużo jest o zmianach, jak tak robię te czytania. Dużo się będzie zmieniać w tym marcu. Dobra. Woda uczy nas, jak płynąć z życiem, jak powitać przeszkody na naszej ścieżce z otwartymi ramionami i otrzymać życie w pełni. W ten sposób wody świata dosłownie ukształtowały i tworzyły cały krajobraz planety, która dzisiaj znamy i kochamy. Gdy góry i doliny, wybrzeża i lasy, one wszystkie są wynikiem wody przyjmującej życie. Karta ta zaprasza nas, by przestać patrzeć na niespodziewane rzeczy w życiu jak na przeszkody, a zamiast tego, by traktować je jako zaproszenie do akceptacji życia, do znalezienia sposobu na złagodzenie i przyjęcia tego, co się dzieje, zamiast prób uniknięcia tego lub walki z tym, dopłynięcia z tym, zamiast stawiania oporu. I powiem Wam, że tutaj jest jeszcze jedna rzecz, bo widzę tutaj to przesłanie od aniołów, mówi tak, że każda kropla deszczu dołącza do rzeki. Łączy się z uniwersalną radością, że chce być silniejsza każdego dnia. Piękne. I tu też o tej wodzie i o łączeniu się właśnie i przepływach. A odpowiedź numer 1 to nie jest właściwy czas. Odpowiedź numer 2 tak, to jest właściwy czas. <laughs> Także takie dwie sprzeczne odpowiedzi. No ale zobaczymy, kto co wybrał. Dziękuję Wam, kochani. Do usłyszenia.